Wszystko, co nas łączy.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. W niedzielę czwartego maja w Centrum Kultury w Grzegorzewie odbyły się uroczystości z okazji trzydziestopięciolecia zespołu Grzegorzanie oraz trzydziestolecia przyjaźni z zespołem Polne Maki z gminy Grębocice. Spotkanie to było nie tylko wydarzeniem artystycznym, ale prawdziwym świętem wspólnoty, tradycji i przyjaźni, która od dekady łączy mieszkańców Litwy i Polski. W audycji Rozmowa Dnia gościmy byłego starostę miasteczka Grzegorzewo i byłego wieloletniego prezesa koła Z P L w Grzegorzewie Leonarda Klimowicza. Dzień dobry panu.
Witam.
Bez koła Z P L w Grzegorzewie nie byłoby zespołu. Tak, z tego co wiem, i kolo Z P L i zespół są jakby rówieśnicy. A pan jako były prezes jest i założycielem zespołu Grzegorzanie.
No, w sumie może nie jestem tak bezpośrednim założycielem tego zespołu, ale z inicjatywy swojej jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku była nam potrzeba, żeby odrodzić polskość w Grzegorzewie, która po wojennych czasach była już tak bardzo przygasła.
Podobno Polacy byli, ale polskości nie było.
Tak, polskości nie było, nie było szkół, nie było e, religii, parafii, nic nie mieliśmy w tamte czasy. No i te wszystkie aktualne sprawy, przede wszystkim zaczęło się to od tego, że postaraliśmy się o polski pion w szkole rosyjsko-litewskiej w ten czas. Potem otworzyliśmy grupy w przedszkolach polskie. Zadbaliśmy o to, żeby odnowić naukę religii i żeby powstała parafia w Grzegorzewie, której też w sumie nigdy nie mieliśmy. No i przy tym wszystkim zadbaliśmy oczywiście i o kulturę. Dbaliśmy także, o ile pamiętam, dosyć dużo uwagi poświęcaliśmy ustawianiu krzyżów na w miejscach, gdzie polegli i pochowani są akowcy, te znane nam miejsca, także tym, którzy zginęli w Grzegorzewie, takich dziewięć osób, które w ostatnim dniu wojny, kiedy już Niemcy wychodzili z Grzegorzewa, przydrożne krzyże też postawiliśmy w Grzegorzewie, od czego rozpoczęła się i religia, odnowienie religii w naszym miasteczku.
A jak zakładało się Z P L?
No, Z P L się zakładało w taki Koło Z P L zakładało się w taki sposób, że w ten czas jeszcze to było Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Polaków Litwy.
Kolo Z P L, przepraszam.
Ja dosyć aktywnie zaangażowałem się tu w Wilnie, pracując na jednym z przedsiębiorstw i już miałem trochę praktyki i jakoś zawsze mi bolało, że w Grzegorzewie nie ma tej polskości. No już w osiemdziesiątym ósmym roku, na początku osiemdziesiątego dziewiątego roku szukałem polskiej rodziny, Szukałem takich dzieci, które być może rodzice chcieliby do polskiej klasy oddać. No i o ile pamiętam, siódmego kwietnia zaprosiłem do siebie na własne swoje prywatne mieszkanie około dwudziestu osób, no i w taki sposób powstało to nasze koło. W ten czas Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego, a za rok czasu to już było koło Związku Polaków. Przy tym chcę powiedzieć, że od tych dwudziestu osób, którzy przyszli do mnie na moje prywatne mieszkanie i pierwsze takie spotkanie mieliśmy, to w ciągu półtorej roku mieliśmy już ponad dwieście pięćdziesiąt członków naszego koła, czyli koło rozrastało się bardzo szybko. No i oczywiście rozkręciliśmy te wszystkie sprawy, jak wspominałem, i w oświacie, i w religii, bo już y, mamy teraz i parafię od dziewięćdziesiątego drugiego roku, a przed kilkoma laty, potem w dziewięćdziesiątym piątym już był wybudowany dom parafialny z kaplicą, a przed trzema laty już jest wyświęcony i kościół konsekrowany Świętego Ducha w Grzegorzewie. Więc pracy mieliśmy sporo, dlatego ludzie garnęli się. No, przy tym wszystkim chcę powiedzieć, że i zespół Grzegorzanie właśnie na tej fali też powstał. Od razu członkowie zarządu naszego koła popracowali i praktycznie chyba w osiemdziesięciu procentach sami należeli do tego zespołu. Pierwszym kierownikiem naszym był chórmistrz, który dużo lat pracował przy fabryce, przy Domu Kultury w Grzegorzewie, pan Aleksander Melech. Wieczny.
Wspaniały pan Aleksander, którego pożegnaliśmy w ubiegłym roku.
Tak, w ubiegłym roku pożegnaliśmy w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat, ale do dziewięćdziesiątego roku swego życia nawet na emeryturę nie wyszedł i pracował z nami. Więc bardzo miłe wspomnienia, bo byliśmy jak wielka, prawdziwa rodzina wszyscy razem.
Jaki jest repertuar zespołu? Śpiewacie nie tylko folklor, są też piosenki autorskie, muzykę na które ułożył właśnie wspominany pan Aleksander.
Tak. Repertuar nasz w ciągu tych trzydziestu lat, które pracowaliśmy z panem Aleksandrem, to praktycznie gdzieś około dwustu piosenek mieliśmy w swoim repertuarze. Przy tym to były i patriotyczne, o Wileńszczyźnie piosenki, religijne piosenki. We wszystkich imprezach braliśmy udział. No jak pan wspomina, że mieliśmy i piosenki, słowa do których pisali nasi poeci. To na przykład tak jak Barbara Sidorowicz, która z nami wyjeżdżała często, chyba jakich ponad pięć utworów na jej słowa, na muzykę pana Aleksandra Melecha śpiewaliśmy. Pani Polonia Skakowska, trzy utwory mamy takie, które też własne. Potem w naszym zespole też już wieczny pokój, pani Natalia Poplawska, nasza poetka była, zespolanka, która chyba No dużo bardzo wierszy napisała o tych wyjazdach, o, o ziemi naszej, te, więc na jej słowo też były utwory. No i była nasza prezeska, która niedawno zmieniła się, była też naszą zespolanką, pani Krystyna Zienkiewicz. Ona takie różne fraszki, piosenki, takie przyśpiewki. Praktycznie mogliśmy pośpiewać żartobliwie o wszystkich członkach naszego zespołu na wesoło.
Grzegorzanie mają już swoje dzieci, że tak powiem. Zespoły Mali Grzegorzanie oraz Młodzi Grzegorzanie, co jest bardzo symboliczne. To znaczy, że wy inspirujecie.
No tak, zespół nasz w dniu dzisiejszym prowadzi zespół nasz kierowniczka Bożena Raczyńska, która pracuje w gimnazjum w Grzegorzewie i właśnie z jej inicjatywy odnowiła się ta współpraca z młodzieżą, bo mali Grzegorzanie to takie nawet początkujące są. Młodzi Grzegorzanie już wyjeżdżali z nami na wyjazdy do Polski i bardzo ładnie siebie reprezentowali. Zresztą chcę podkreślić, że i kultura, i wychowanie naszych dzieci, no, szczycimy się, naprawdę jest na wysokim poziomie. No a w ogóle zespół Grzegorzanie to w dniu dzisiejszym Grzegorzanie to piętnastoosobowy jest zespół. Przy tym, że chyba w dziewięćdziesięciu procentach odnowił się, kilku osób tylko z tych naszych weteranów zostało. Przy tym, że smutno, ale muszę wspomnieć, że już szesnaście osób od zespołu Grzegorzanie odeszli do Pana, do wieczności, co oczywiście wspominamy i ubolewamy, bo piękna nasza, jak mówiłem, rodzina była. A zespół w ogóle na przeciągu całego tego okresu to dosyć liczny był, bo na początkach, kiedy my byliśmy zapraszani do Polski, to pamiętam, że wyjeżdżaliśmy chyba czterdziesto do czterdziestu pięciu osobowe, bo mieliśmy Grzegorzanie, potem te Grzegorzanie, ponad trzydzieści osób rozdzielili się na kilka zespołów, to Eugeniusz Barkowski, obecny nasz organista, zaczął prowadzić grupkę młodsze, to byli nowi Grzegorzanie, potem Twarde Orzeszki ich się nazywali. Mieliśmy także przy szkole i bardzo dobry zespół taneczny, który wyjeżdżał często z nami i był upiększeniem tych naszych wszystkich imprez. No a dzisiaj w sumie piętnaście osób jest w tym podstawowym zespole, jak wspominaliśmy, no i mamy tę młodzież naszą, która należy do gimnazjum w Grzegorzewie, polską młodzież.
Często wyjeżdżacie na występy do Polski.
Macie tam nawet bardzo bliskiego przyjaciela, jak już wspominałem, zespół Polne Maki z gminy Grębocice w województwie dolnośląskim. Co to za zespół?
Ta przyjaźń nasza powstała zawdzięczając dyrektorowi muzeum w Głogowie, pana Leszka Lenarczyka, który w dziewięćdziesiątym czwartym bodaj roku zorganizował Losy Tulaczy, taką wystawę. No i jemu tak się kojarzyło, żeby o tych losach Tulaczy zaprosić i nasz zespół. Więc po tym udanym występie w Głogowie, na tej imprezie, powstały Kresy w dziewięćdziesiątym piątym roku i bodajże chyba pięć czy siedem razy jeździliśmy wraz z innymi zespołami. To i Kapela Wileńska była, zapoznaliśmy się tam z kapelą Wesoły Lwów, zaprzyjaźniliśmy się, zespoły z Białorusi, z Litwy były zespoły. No i po tych udanych występach tak się ułożyło, że zapoznaliśmy się z przewodniczącym Rady, z wójtem gminy Grębocice. No i tam ten zespół Polne Maki, który już w tym roku będzie obchodził swoje czterdzieste piąte, czterdziestopięciolecie. Jakoś wpadliśmy w oko i ta przyjaźń nasza już od dziewięćdziesiątego piątego roku trwa, więc w tym roku wspominaliśmy te trzydziestolecie naszej przyjaźni. No i bardzo miłe było spotkanie. Zespół ma też bogaty repertuar, ma swoją kapelę, taki ruszający się na scenie, powiedzmy, wesoły zespół. No, cieszymy się z takiej przyjaźni. Chociaż to nie jedyna przyjaźń, bo tych przyjaźni mieliśmy o wiele więcej, bo na przykład y, mieliśmy y, współpracę z miastem Orneta, która wielokrotnie nas zapraszała. I niedawno jeszcze jeździliśmy do Olsztyna, y, gdzie miłośnicy Wilna organizują też imprezę. Bywaliśmy w Szczytnie, w Mrągowie, w Lubyczy Królewskiej. No, czyli tych zaproszeń mieliśmy dosyć dużo do Polski. A od dwa tysiące pierwszego roku, no, w ten czas pracowałem, już pracowałem starostą w Grzegorzewie, zawarliśmy taką przyjaźń po wyjeździe do Lubyczy Królewskiej. Był nasz piękny występ właśnie tych zespołów i Eugeniusza Barkowskiego, jak wspominałem, były i dzieci, taneczna grupa była, i Grzegorzanie byli. Z inicjatywą o współpracy zwróciło się do nas miasto Tomaszów Lubelski. Podpisaliśmy w ten czas list intencyjny, a już w październiku miesiąca dwa tysiące pierwszego roku podpisaliśmy umowę o partnerstwie, współpracy z miastem Tomaszów Lubelski i miastem Grzegorzewo na Litwie. I od tego czasu Praktycznie to była współpraca nie tylko na, na papierze, ale taka prawdziwa współpraca. To były i kolonie organizowane. Ciekawostką było w tej współpracy to, że miasto organizowało wielokrotnie międzynarodowe festiwale folkloru, w którym mogły państwa z całego świata brać udział. Grzegorzewo, Centrum Kultury, miało chyba ponad dwanaście zespołów wysokiej klasy i praktycznie zawdzięczając tej współpracy mogliśmy na międzynarodowej arenie tam w, w Tomaszowie Lubelskim kilka razy pokazać swój kunszt. Więc skorzystali nie tylko zespół Grzegorzanie i Polacy, ale także i zespoły litewskie, szkoła muzyczna, Centrum Kultury. Praktycznie prawie wszystkie zespoły odwiedzili to miasto i ta współpraca trwa do dzisiaj.
I jak wspomina pan swoją pracę jako starosta, bo odbył kilkuletnią kadencję pan w, w tym, jeszcze w, w miasteczku Grzegorzewo, tak?
Tak, dwadzieścia dwa lata odpracowałem.
Ale to nie jest wybitne miasto polskie, jak powiedzmy Soliczniki, gdzie większość, przytłaczająca większość to Polacy. W Grzegorzewie no, powiedzmy czwarta część, około dwadzieścia pięć procent Polaków. I tutaj proszę, starosta Polak. Jak udawało się szukać tego złotego środka?
No, właściwie chyba ta kultura też zbliżała i wszystkich mieszkańców, ponieważ, jak wspominałem, Centrum Kultury miał dużo zespołów i praktycznie co roku, nawet na, po kilka razy organizowaliśmy różne święta. A na te święta
A Grzegorzanie po litewsku nie śpiewali? Nigdy nie próbowali? No proszę.
śpiewaliśmy. Mamy w swoim repertuarze i piosenki litewskie, oczywiście mamy.
Doskonale.
No, ale tak zapraszaliśmy i rosyjskie zespoły, i z rejonu tureckiego zespoły przyjeżdżali. No i oczywiście ta współpraca z Polską dawała nam te możliwości, że i nasi mieszkańcy mogli bliżej zapoznać się z tą kulturą polską i nie tylko Grzegorzanie po polsku śpiewali, ale naprawdę dużo zespołów, jak z Litwy. Tam pamiętam, że pierwszy zespół, który nas odwiedził, to byli Solczanie w osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Proszę. Nawet nie wiedziałem, <laughs> a Soliczniki wspom- wspomniałem.
No, no właśnie, przyjaźniłem się kiedyś ze świętej pamięci Romkiem Parylakiem, którym i za pośrednictwem jego zaprosiliśmy, ale to pierwsze były występy. Później Pruszków z Warszawy przyjeżdżał, no i tych, jak mówiłem, że na bardzo wysokim poziomie są zespoły z Tomaszowa Lubelskiego. Czyli to taki poziom naprawdę, naprawdę wysoki jest. Te zespoły, takie jak Roztocze, zespół, to, którym kieruje pani Stasia Kowalska, albo zespół Tomaszowiacy, który będzie w tym roku czterdziestolecie, którym kieruje pan Marian Gumiela. To jest wysokiej klasy są zespoły i praktycznie te zespoły, Za pośrednictwem tej wymiany i współpracy praktycznie co roku odwiedzali na różne imprezy, na większe święta. Jakieś organizowaliśmy na przykład i święto jańskie, zawsze te koncerty. Przy tym, no szkoda oczywiście, że już nie pracowałem, ale chciałem wspomnieć, że kiedy miasto Wilno obchodziło swoje siedemsetlecie, to Grzegorzewo swoje stulecie obchodziło w tym samym roku. Czyli Grzegorz Kuryc, od którego Grzegorzewo nosi imię, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku wykupił tę ziemię nad Waką i Wilią i ponieważ był takim inżynierem, i tak, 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 właściwie wymyślił, jak to wodę sprowadzić, no i powstało to miasteczko pod jego imieniem.
I fabrykę papieru założył, z której dotychczas korzystamy.
Tam było pięć wsi, a potem te wsi wszystkie się przygarnęły do Grzegorzewa i teraz Grzegorzewo, w dniu dzisiejszym Grzegorzewo gdzieś około jedenastu tysięcy mieszkańców liczy, chociaż w starostwie było kiedyś ponad piętnaście tysięcy, tylko że jak miasto Grzegorzewo, bo mamy status miasta, dołączyło się do miasta Wilna, to część wsi została w rejonie trockim. A do dwutysięcznego roku my też należeli do rejonu trockiego. Sam byłem przez trzy kadencje radnym w samorządzie trockim i praktycznie ta współpraca i ze Związkiem Polaków Trok i Wilnem nas łączy i do dzisiaj, bo co roku jesteśmy zapraszani na przeglądy Dźwięcz Polska Pieśni rejonu trockiego, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku to my sami gospodarzami byliśmy tego święta. Pamiętam, ten czas prezesem trockim był Jan Zacharzewski, a prezesem Związku Polaków był Jan Gabriel Mincewicz. To organizowaliśmy pięknie. Jeszcze bardzo dobrze pamiętam, jak Ewelina Saszenko, dziesięcioletnia taka dziewczyneczka, w ten czas śpiewała te piosenki u nas w Grzegorzewie. No i takie wspomnienia mamy piękne.
Zespół Grzegorzanie. trzydzieści pięć lat z polską piosenką, muzyką, kulturą, tradycją, historią tej ziemi. Życzymy Wam kolejnych obfitych w sukcesy jubileuszy i dziękujemy za Wasz trud. Dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia gościliśmy byłego starosta miasteczka Grzegorzewo i byłego wieloletniego prezesa Kola Z P L w Grzegorzewie, współzałożyciela zespołu Grzegorzanie, pana Leonarda Klimowicza. Do usłyszenia.
Dziękuję. Wszystkiego najlepszego.
Wszystko, co nas łączy.
Radio Wilno.